Jaką ogromną siłą jest to, o czym mówi święty Paweł, znaczy nosimy skarb Boga w naczyniach glinianych. I to jest siła chrześcijanina, mimo że to wygląda na paradoks. Żeby to lepiej wyjaśnić, ja sobie dzisiaj przypomniałem, przywołałem takie zdarzenie, które, z którym kiedyś się zetknąłem. Jak jeździłem pomagać jednemu proboszczowi we Włoszech, na wakacje przyjeżdża tam dużo ludzi. Między innymi przyjeżdżał jeden lekarz. On się dowiedział, że, że proboszcz ma problemy zdrowotne. Dowiedział się też, że ja miałem jakieś kłopoty z nerkami, więc zaprosił mnie. Mówi, mam bardzo dobry gabinet, sprzęt diagnostyczny, mogę cię pooglądać, prześwietlić twoje życie wewnętrzne, zobaczymy, co tam masz. Diagnoza dzisiaj jest bardzo dobra, może na, można nawet zdiagnozować problemy nawet onkologiczne, gdyby wystąpiły, więc ja się oczywiście zgodziłem, zwłaszcza że to było za darmo. Pojechałem do Padwy, jestem w jego gabinecie, on mnie podłączył pod te różne przystawki. Mogłem oglądać na monitorach, jak wygląda moja trzustka, moja wątroba. Poglądałem sobie te wszystkie moje podroby. Obracał mną jak baleronem w jedną i w drugą stronę i kiedy skończył, mówi, dobrze, wszystko dobrze, jest organizm dobry. Ale w pewnym momencie on mówi do mnie tak, Orga- organizm masz dobry, ale nie po to cię zaprosiłem. To był tylko pretekst. On chciał mi opowiedzieć o sobie, o swoim doświadczeniu. Wykorzystał ten moment i zaczął mi mówić w ten sposób. Wiesz, ja jestem lekarzem, ja zawsze byłem przywiązany do nauki, do dyscyplin ścisłych. Dla mnie zawsze liczy się to, co jest sprawdzalne, weryfikowalne, logiczne. Dlatego ja nigdy z Kościołem nie miałem po drodze. Mnie interesowały rzeczy racjonalne. Oczywiście kiedyś mnie dopadł raz jakiś dół, jakiś kryzys egzystencjalny. Wtedy sobie pojechałem do Indii i tam zacząłem uczyć się buddyzmu. Mówi, w sytuacji człowieka zmęczonego, zapracowanego, aktywnego jak ja, buddyzm to jest świetna autoterapia. Żeby się przywrócić do aktywności, żeby, żeby się zautorelaksować. Nic lepszego jak techniki buddystyczne. Ale dalej mi opowiada, ale moja żona jest katoliczką, o jeszcze jaką katoliczką. I ona cały czas wierci mi dziurę w brzuchu i mówi, chcemy, chcę, chciałabym pojechać do Medjugorie. Tam Maryja się objawia. No i od tego momentu stało się tylko jedno, jeden temat, stała się monotematyczna. Medjugorie i Medjugorie i Medjugorie. I kiedy pojedziemy? I mówi, nawet nie miałem najmniejszej ochoty na wyjazd, zwłaszcza tam, ale rozumiesz, dalej mi wyjaśnia. Spokój w małżeństwie nie zna ceny. Więc się zgodziłem.
Pojechaliśmy do tego Medjugoria, ona tam pobiegła do sanktuarium, a ja wykorzystywałem sobie czas na spacer w różny, różnymi ścieżkami, takimi alejkami w lesie. Zwłaszcza wstawałem wcześnie rano o świcie, kiedy ludzi nie ma i kiedy są piękne kolory i ślicznie światło operuje. A mam aparat tak, o takiej wysokiej rozdzielczości, więc zdjęcia wychodziły cudowne. Jednego ranka, bardzo wcześnie, nikogo nie ma. Idę sobie taką właśnie ścieżką pomiędzy drzewami i w pewnym momencie widzę, że gdzieś jakaś postać z tyłu taka majaczy, z drugiej strony ścieżki nadchodzi. Bardziej się przyjrzałem. O, kobieta idzie. Myślę sobie, no jeszcze bardziej się zbliży, to się jej przyjrzę. Ojej, jaka ładna, ojej. Ojej, jaka cudowna, żeby tylko nie skręciła gdzieś w bok, żebym się mógł jej przypatrzyć. I w pewnym momencie ta kobieta podchodzi do niego i w, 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 w jednym momencie spojrzała na niego, zatrzymała się przy nim i powiedziała: Dottore, zostaw buddyzm, uwierz w mojego syna. Mówi, jego zamroziło. I przez chwilę nie czułem siebie samego. Co się stało? To jest tak jakby szok, jakby mnie ktoś uderzył w głowę. Jak wróciłem do siebie, oglądam się w jedną i drugą stronę, nie ma nikogo. Zaraz, zaraz, nie wariuj, mówi, mówi sam do siebie. Przecież nie, nie, żeby tylko ci się mózg nie wyłączył. Co to było? Co to było za, za zjawisko? I mówi, po raz pierwszy za, przyszła do mnie myśl pobożna i pomyślałem sobie, Boże, czy ja widziałem twoją matkę? Nie, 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 nie. Ja jestem racjonalistą, ja nie mogę stracić głowy. I zacząłem myśleć tak. Szybko myśli podążają. Mówi, mam ten aparat, ja się zbliżam tutaj, tu jest obelisk. Na tym obelisku jest taka płaskorzeźba z, z brązu. Przedstawiała chyba przemienienie pańskie. Ja teraz robię dwa zdjęcia. Boże, daj mi jakiś znak potwierdzający to, co widziałem. I mówi, wychodzi z gabinetu, za chwilę wraca, przynosi w dwóch rękach takie dwa wielkie, potężne zdjęcia i mówi, zobacz, ja zrobiłem wtedy dwa zdjęcia, jedno po drugim. Klik, klik. Pokazuję, to jest pierwsze zdjęcie, więc widać ten obelisk, ta płaskorzeźba z brązu, taka normalna, ciemna, ponura. Drugie zdjęcie pokazuje, to jest zrobione parę sekund później. Wszystko rozświetlone, blask tak, jakby to było z kryształu. I on mówi, wiesz, teraz w moim życiu zaczęła się cała seria e, trudności, nieszczęść. Zwłaszcza mój syn postanowił usamodzielnić się i zamarzyło mu się wybudowanie centrum rozrywki nad morzem. Ja mu oczywiście po- chciałem pomóc. Zaciągnął potężny kredyt.
Oczywiście ja jako ojciec mu ten kredyt gwarantowałem, żyrowałem. To wszystko nie wypaliło. To wszystko skończyło się jednym wielkim fiaskiem. I teraz ja mam dwa wyjścia. Albo zgodzę się na to, że mój syn z tą ogromną ilością długów pójdzie do więzienia, albo zaangażuję się, żeby pomóc mu te długi spłacić. Oczywiście, jak sobie wyobrażasz, wybrałem tą drugą ścieżkę. To nie jest łatwe. Ja mam ponad siedemdziesiąt lat. Wszystko, czego się dorobiłem w życiu w tej chwili, spieniężam. Szukam kupców, obrazy, porcelana, sztućce, yy, domek, samochód, narzędzia, żeby uratować mojego syna. Mówi, to nie jest łatwe. Ale w pewnym momencie on się roz, rozjaśnił tak na twarzy i mówi, ale odkąd ja spotkałem się z tamtym pięknem, ja noszę w sobie pamiątkę, wspomnienie tego piękna, tego spotkania tam wtedy. Nic nie jest w stanie mnie zabić. Nic nie jest w stanie mnie zmiażdżyć. Potem jeszcze powiedział coś takiego, oczywiście ja nikomu nie opowiadam tego doświadczenia, ono jest bardzo osobiste, moje. Właściwie tobie zdecydowałem się opowiedzieć je, możesz z nim zrobić co zechcesz, wcale nie oczekuję, że w to wszystko uwierzysz, ale pomyślałem sobie, że wykorzystam okazję, bo ty jesteś księdzem, prezbiterem i ty jesteś powołany, żeby innym ludziom głosić Ewangelię. Ja sobie pomyślałem, że chciałem to wszystko tobie opowiedzieć, żebyś nie miał wątpliwości. Ja go co roku spotykam. Ten lekarz starzeje się. W międzyczasie dowiedziałem się, że stoczył walkę z nowotworem. Ma problemy rodzinne dalej. Przychodzi często do spowiedzi. Jest bardzo pokorny, bardzo szczery, a jednocześnie jego ulubionym tematem jest Matka Boża. I jest takim człowiekiem, który nosi w sobie taki zdumiewający spokój. Są ludzie, którzy mają na twarzy wypisaną jakąś tragedię, jakiś koszmar, z którym się spotkali i noszą jego wspomnienie. I to się wypisuje na ich twarzy. A są tacy, którzy mimo tego, że są krusi i właściwie życie im nie oszczędza niczego, czego nie oszczędza też innym ludziom, mają w sobie głęboki pokój, głęboką zgodę, bo noszą w sobie coś, jakby skarb w, w naczyniu glinianym.